Łeb mu dorobić trzeba, kurwa. Pa. Łeb dorabiam i chuj. Moment. Kurwa, nie wiem co. Cebulkę trzeba. Kurwa. Hey man!
Mama.
Jeszcze lepiej trzeba zrobić. Mam pomysł. O kurwa, będą szopy.
Ja jebie. <laughs> Oczy narysował.
Kurwa. Szczypiory się chapią.
A tu z zioła zrobię ten. Pieprzyk. Trochę duży, tak by mu pół mordy wyrwało. Dobra, to biorę nam.
Będą brwi.
Zobaczmy. Kurwa, jaki ty uzdolniony jesteś. Ja pierdolę.
Człowieku, kurwa. Akademia Rolnicza w Poznaniu. No, wstawaj, koleś. Kurwa.
Uważaj, kurwa, bo kurczaka rozjebiesz całego.
Ej, weź mnie, chłopcze, może nie wkurwiaj, dobrze? Hmm? Idę, kurwa, bo chuja balita.
Dziękuję.